<clears throat> Dzień dobry, witam wszystkich, cześć, na kanale Rolnik i jego ciągnik. Słuchajcie, lecimy dalej z malowaniem, nie przedłużając, kolorek zielony, poobklejane ładnie, żeby linia nam wyszła, żeby tak nie było naciapane jedno na drugie. I co? I lecimy.
Nikt nie zabierze nam tamtych wspomnień, znaczących wspomnień i czułych słów. Ja dobrze wiem, zatęsknisz do mnie i moich ust zabraknie znów. Ja dobrze wiem, zatęsknisz do mnie i moich ust zabraknie znów. Za sobą zostaw jeden most, choć dzisiaj spalić wszystkie chcesz, bo nikt z nas nie wie, co go w życiu dalej czeka. Choć dzisiaj śmiało patrzysz wprost, nie jeden cię przemoczy deszcz, nie jedna jeszcze gorzkich łez popłynie rzeka. Za sobą zostaw jeden most, choć dzisiaj spalić wszystkie chcesz, bo nikt z nas nie wie, co go w życiu dalej czeka. Choć dzisiaj śmiało patrzysz wprost, nie jeden cię przemoczy deszcz, nie jedna jeszcze gorzkich łez popłynie rzeka. Nie żałuj nigdy tego, co było, spokojnych nocy, cudownych chwil. Na serca dnie skryj naszą miłość, choć nas rozdzielą tysiące mil. Na serca dnie skryj naszą miłość, choć nas rozdzielą tysiące mil. Za sobą zostaw jeden most, choć dzisiaj spalić wszystkie chcesz, bo nikt z nas nie wie, co go w życiu dalej czeka. Choć dzisiaj śmiało patrzysz wprost, nie jeden cię przemoczy deszcz, nie jedna jeszcze gorzkich łez popłynie rzeka. Za sobą zostaw jeden most, choć dzisiaj spalić wszystkie chcesz, bo nikt z nas nie wie, co go w życiu dalej czeka. Choć dzisiaj śmiało patrzysz wprost, nie jeden cię przemoczy deszcz, nie jedna jeszcze gorzkich łez popłynie rzeka. Nic się dwa razy w życiu nie zdarzy, choć nowa miłość nie minie nas. Czy spełni się to, o czym marzysz, czy też zapragniesz, by cofnąć czas? Czy spełni się to, o czym marzysz, czy też zapragniesz, by cofnąć czas? Za sobą zostaw jeden most, choć dzisiaj spalić wszystkie Też, bo nikt z nas nie wie, co go w życiu dalej czeka. Choć dzisiaj śmiało patrzy wprost, nie jeden cię przemoczy deszcz.
Słuchajcie, wymalowane. Tak jak widać, cała przyczepa. Elegancko. Teraz bierzemy się za montaż poduszek. Zamontujemy poduszki i opuścimy poduszki, odboje, no jak to tam kto, kto nazywa. Eee, zamontujemy poduszki i opuścimy już skrzynię do domu. Czego? Bo teraz jest dobry dostęp. Zamontuję sobie i dopiero po montażu opuścimy i działamy dalej. Po jednej śrubce to więcej nie trzeba. Się w żaden sposób nam nigdzie nie przesunie, nie ucieknie. Jeszcze chłodno na warsztacie, bo dopiero w piecu rozpaliłem. O, nawet musi się trochę zagrzać. Do śrubek nie trzeba podkładać niż co, bo wiadomo, to jest guma. Ona te wszystkie drgania sama w sobie będzie amortyzować i to się za cholerę nie odkręci. Zaślepki dajemy. Twardo mocno. Widać, mu się stuknie młotkiem, się nie obija. Dobra, pierwsza, ale chyba będę podcinał spody ze względu na yy, spaw, bo widzę, będzie delikatnie odstawać. Ładnie wszystko wyszło. Założone. Teraz tak, jak jesteśmy przy zaślepkach, będziemy słupki od dołu wszystkie zamykać. Już mam policzone wszystkie zaślepki, to wszędzie pozapinamy i już zaślepki będziemy mieli z głowy. Dobra, siedzi już na ramie. I patrzcie, jak wyszło po poduszkach. Poduszki ładnie wszędzie leżą. No jest obkurzono, tak jak tu widać, żeby tam ktoś nie mówi, że niedomalowane, o przetrę paluchem, jest czerwone pod spodem.
Tyle roboty na tego wszystkiego, no to tam troszkę obkurzone musi być. Ale ładnie wszędzie mi leży na poduszeczkach. Równiutko. O, zobaczcie, nawet jest lekko jest luzu na siłowniku. Siłownik nie jest e, zamknięty do końca, tak jak widać po tym pierwszym tłoczysku, że ono do końca się nie opuściło. Z tego względu, żeby nie było parcia na siłownik. Jak jest nie do końca domknięty siłownik, to jest elegancko. Dobra, to bierzemy się za koła. Spróbuję to jakoś zerwać. Podlewarujemy. Trzeba rozebrać całą stronę, zobaczyć, co się dzieje w środku, jak wyglądają czopy i tak dalej. No i będziemy ściągać stronami. Słuchajcie, pierwsza strona ściągnięta, rozebrana. Już jest naszykowana nowa opona. Założymy. Zaraz ją wyczyszczę. Dobra, słuchajcie, ja wam pokażę, jak ja to robię. Jest profil, siłownik wyparty o przyczepę. A siłownik podnośnik wyparty o przyczepę. Dołem są ceowniki. I zobaczcie, opona jest twarda, mocna. Ręką mojej tak wiadomo nie wdusi. Teraz ładnie mi wszędzie się zapięło. I aplikujemy teraz pierści. A, bo on tu troszkę jest wybaczony, to nic. Już praktycznie zapięte.
No i dobra. Słuchajcie, zobaczymy grubość czopa. Grubość czopa jest na, na czwóreczce, czyli ma e, cztery centymetry średnicy. Przy, przy tym będzie miało więcej. Tu ma cztery i cztery, cztery i trzy. Także czop jest dosyć gruby. Jest pełny, bo on idzie aż dotąd. To jest z jednego kawałka wszystko zrobione, jest wspawany w tą belkę. Także ktoś tam mówił, że to się może oberwać, połamać i tak dalej. Mało prawdopodobne. No i co? Jest założony z jednej strony. Elegancko odmalowany. Jak co to sycha, tam gdzie niegdzie jeszcze zaprawkę trzeba było dać. I tak samo z drugiej strony. Opony są szersze, widać po nich, że są. Jest luks. Jedna, jak i druga strona. Dobra, teraz się bierzemy za oświetlenie. To będzie na tył lampy, a te będą przednio obrysowe założone. No i wiadomo, ee, gniazdo, wtyczka. Gniazdo będzie w miejscu tego starego założone. Nowe, żeby w razie W coś z tyłu podpiąć, jak trzeba będzie ciągnąć. No czasami się przydać może. Dobra, no i przewody. Tylko jedyny minus jest taki tego przewodu, <laughs> że nie mieli czarnego kurna, tylko biały. To wziąłem biały. Jest jak jest, dobra jest. No i tam wkręciki, tam takie pierdółki. Dobra. Gra, gra, następny.
Będziemy borować dziurki. Dobra. Mamy z tej strony nie, ale to trzeba będzie jeszcze delikatnie pilnikiem przelecieć. Zaraz zakładamy lampy. No i zobaczcie, lampy pozakładane, fajnie pasują. Z siatką taką z drutu, w razie uderzenia jakiegoś to jest większe prawdopodobieństwo, że się nie zbije. Takie zabezpieczająca siatka. To tył. Idziemy do przód. Z przodu już też fajnie. Nie wiem, czy będzie dwie. Złapię. No, coś widać. Dobra. Z przodu tak samo mamy zrobione. Obrysówki przednie. No co, wymalowane. I co? No i tyle w tej części. Zapraszam na finał w nowy rok. Aparat brudny. Ja się z wami żegnam tym miłym widokiem. Subskrybować kanał, zostawić jakiś komentarz. I do następnego. Cześć! No i oczywiście zapraszam na finał w nowy rok.